Cześć Wam wszystkim, dzień dobry, witam na Wilczym Szlaku. Znów wracamy do tematyki urbexu. Udało mi się trafić na ślad niesamowitej, mrożącej krew w żyłach historii. Udało mi się znaleźć lokację, w której się wydarzyło coś bardzo złego. No i dzisiaj Was tam zabieram. Jesteśmy w miejscowości Bradfort w Yorkshire, na ulicy Oak Avenue, gdzie w jednym z bloków w latach siedemdziesiątych rozegrała się tragedia, będąca częścią składową jeszcze większej tragedii. O wszystkim Wam opowiem, ale hasło rzucę tylko jedno. The Yorkshire Ripper, czyli rozpruwacz z Yorkshire, jeden z najsłynniejszych morderców w historii Wielkiej Brytanii. Pomijając Kubę Rozpruwacza z czasów wiktoriańskich, a więc bardzo starych. Zabieram Was ze sobą, o wszystkim opowiem Wam na miejscu. Musimy być bardzo ostrożni, ponieważ oczywiście e, są tutaj kamery, kręcą się ludzie, nie chciałbym, żeby mnie jakaś służba ochroniarska wyprowadziła. Mam nadzieję, że nam się uda. Ruszamy. Udało mi się dostać do środka. Będę mówił półgłosem, bo pomimo płotu otaczającego ten blok, jest tutaj w sąsiedztwie mnóstwo domów, kręcą się ludzie. Prawdopodobnie jest też gdzieś kamera C C T V. Muszę być bardzo ostrożny. To, co widzicie, to pozostałości klatki schodowej w bloku na Oak Avenue. Tutaj były skrzynki pocztowe. Wyższe numery i niższe były tutaj. Brakuje tych skrzynek i tam były numery flatów. Interesuje nas mieszkanie numer trzy, które znajdowało się na pierwszej kondygnacji, dlatego schodzimy w dół i już Was zabieram do owego feralnego miejsca. W tej części skrzydła znajdowały się trzy mieszkania. Numer jeden, numer dwa I numer trzy to właśnie tutaj. W mieszkaniu, w którym się w tej chwili znajdujemy, mieszkała dwudziestokilkuletnia Patricia Atkinson Mitra, zwana przez przyjaciół Tiną. Mieszkała tutaj w Bradford od pewnego czasu. Tutaj miała kuchnię. Tutaj gotowała posiłki. Tutaj prawdopodobnie była łazienka, sądząc po kaflach. Raczej na pewno. Ciężko mi się o tym wszystkim mówi, mając świadomość dramatu, który się tutaj rozegrał. dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku Peter Sutcliffe spotkał Patricię Tinę nietrzeźwą na ulicy, wracającą do domu z klubów w Bradford. Patricia utrzymywała się z prostytucji. E, Świadkowie opisywali, że tego dnia była bardzo pijana i na coś zła. Wracając, kopała samochody, krzyczała, zachowywała się bardzo głośno. Być może zwróciła uwagę Petera, który zaproponował jej odwiezienie, prawdopodobnie zaproponował jej odwiezienie do domu samochodem. Przyjechali właśnie tutaj, do jej mieszkania. Atmosfera tego pomieszczenia jest bardzo ciężka. Na ścianach resztki tapet, na suficie to się chyba nazywa mikrofaza, czyli tapeta sufitowa. To był salon mieszkania Patrici. Znaleziono jej zwłoki w którymś z kątów, na łóżku czy też kanapie. Peter uderzył ją w głowę cztery razy młotkiem. Następnie rzucił ją na rzekomą sofę i jeszcze sześciokrotnie pchnął w brzuch nożem, aby mieć, mieć pewność, że nie żyje.
Ciężko mi się o tym mówi. Próbuję sobie to wyobrazić i włosy mi się jeżą na głowie. Obnażył ją, zsunął jej spodnie, bieliznę, podciągnął bluzkę, aby obnażyć piersi, po czym, zaspokoiwszy sam siebie, oddalił się z tego miejsca. Bardzo niesamowity jest również fakt, że po drodze pozbył się narzędzi zbrodni i jak zeznał, młotek wyrzucił na jednej z posiadłości, po prostu za płot. Po przesłuchaniu właściciela posiadłości okazało się, że rzeczywiście znalazł on młotek w swoim ogrodzie i nieświadomy tego, że jest to narzędzie zbrodni, przez jakieś trzy lata używał go jeszcze w gospodarstwie domowym podczas remontów. Peter William Sutcliffe urodził się drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Znany był również pod fałszywym nazwiskiem Peter Coonan. Był on seryjnym mordercą, którego finalnie uznano winnym śmierci trzynastu kobiet i próby zabicia siedmiu innych w okresie między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rokiem, a więc zaledwie pięć lat. Sutcliffe'a skazano na łącznie dwadzieścia wyroków więzienia, które w dwa tysiące dziesiątym roku sąd przemianował na jeden bezwarunkowy wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Prasa nazwała go Yorkshire Ripper, czyli rozpruwacz z Yorkshire, wzorując się na słynnym wiktoriańskim Kubie Rozpruwaczu. I tak też po, pod przykła-, za przykładem prasy zaczęto go nazywać. Rozpruwacz z Yorkshire zabijał na terenie całego Yorkshire, tutaj okolicznego, między innymi w Manchesterze, w Halifaxie, w Bradford właśnie, również w dzielnicy Leeds zwanej Chapeltown, w okolicach Sheffield. Atakował wszędzie tam, gdzie mógł spotkać prostytutki.
W jaki sposób wpadł rozpruwacz z Yorkshire? Otóż w sposób, sposób dość przypadkowy, można powiedzieć. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym został zatrzymany w towarzystwie młodej kobiety niedaleko Sheffield, prowadząc samochód w stanie nietrzeźwym. Kobieta okazała się prostytutką. Patrol zatrzymał go, ponieważ podejrzewano, że numery rejestracyjne samochodu są fałszywe i tak rzeczywiście było. Zabrano go na posterunek do wyjaśnienia. Zanim e, udał się z policjantami do radiowozu, poprosił jeszcze, że desperacko musi pójść na stronę zrobić siusiu. Pozwolono mu oczywiście, nie zdając sobie sprawy, kim jest. Wrócił za chwilę, zabrano go na posterunek. Później, kiedy już wszystko się wydało, okazało się, że podczas rzekomego załatwiania pod swojej potrzeby pozbył się w krzakach młotka, noża i kawałka sznura, które miał przygotowane, aby rozprawić się z kolejną ofiarą. Pijanego kierowcę przewieziono na posterunek policji w Dewsbury. To taka ciekawostka, ponieważ ja obecnie pracuję w Dewsbury. <laughs> Nikt jeszcze nie podejrzewał, kogo schwytano, kogo zatrzymano. Okazało się jednak, że był dość dziwnie ubrany. Kiedy go zrewidowano, okazało się, że pod wierzchnim ubraniem ma na sobie założoną bluzę, taką w stylu joggingowym, z wycięciem w kształcie litery V na piersi, ale ma tą bluzę założoną odwrotnie. W rękawy ma wsunięte nogi. Bluza jest jak gdyby odwrócona do góry nogami, także to wycięcie w kształcie litery V odsłania jego genitalia. No tutaj stróżom prawa zapaliła się już lampka, wezwano psychologów, wezwano śledczych, zaczęto kojarzyć to, że mężczyzna pasuje, jako jego fizyczna jak gdyby opis pasuje do zeznań świadków, ofiar, które ocalały z rąk Rippera, i zaczęto go przesłuchiwać.
Wkrótce okazało się, że mister Sutcliffe był już przesłuchiwany w sprawie Rippera w różnym charakterze, jako świadek, jako przypadkowy przechodzień, ktoś, kogo widziano w okolicy. Dziewięć razy. Tak, słyszycie mnie dobrze, nie przysłyszeliście, nie przysłyszeliście się. Przesłuchiwano go już dziewięć razy i nikt, absolutnie nikt nie wpadł na to, aby połączyć kropki i zastanowić się, dlaczego ten mężczyzna tak często pojawiał się w miejscach, gdzie atakował rozpruwacz z Yorkshire. Po dwóch dniach przesłuchań, kiedy wzięto go w krzyżowy ogień pytań, Peter niespodziewanie przyznał się do tego, że jest rozpruwaczem. Ogłoszono to do wiadomości publicznej, które, ponieważ cała opinia społeczna bardzo mocno domagała się od policji ujęcia sprawcy. Zarzucano policji bezradność przez te wszystkie lata, kiedy ginęło tak wiele kobiet, po kilka rocznie. Kiedy ujawniły się szczegóły, że Peter był przesłuchiwany wielokrotnie, pasował do opisu sprawcy, że jego samochód miał fałszywą rejestrację. Generalnie wszystko wskazywało na to, kim jest. Przelała się na policję potężna fala krytyki. Nie zostawiono suchej nitki na prowadzących śledztwo i można powiedzieć, że od tego czasu w policji brytyjskiej rozpoczęła się nowa epoka, ponieważ wprowadzono zupełnie nowe procedury, zupełnie nowe sposoby poszukiwania przestępców, gdzie już nie było mowy o przeoczeniu takiego faktu jak dziewięciokrotne przesłuchiwanie kogoś. I dzięki sprawie Yorkshire Rippera sprawność policji brytyjskiej znacznie wzrosła. Zeznań morderca zeznał, że robił to, ponieważ słyszał głos Boga każący mu oczyszczać świat z prostytutek, z kobiet, które były niemoralne. Pomijając już absurd tego stwierdzenia, na jego niekorzyść przemawiało to, że używał ich do zaspokajania swojej przyjemności seksualnej. Zbadany został orzeczony jako osoba cierpiąca na schizofrenię paranoidalną, stąd prawdopodobnie te głosy.
I został osadzony w więzieniu. Tak jak już mówiłem wcześniej, otrzymał łącznie dwadzieścia wyroków, które później przekuto na jeden łączny wyrok bezapelacyjnego więzienia do końca życia. Peter Sutcliffe żywota dokonał całkiem niedawno, bo w dwa tysiące dwudziestym roku w więzieniu we Frankland. W międzyczasie przewożono go pomiędzy szpitalami psychiatrycznymi a tym więzieniem, ponieważ nie wiedziano tak naprawdę, gdzie go przetrzymywać, ale ostatecznie zdecydowano się na więzienie i tam zmarł. A zmarł na skutek powikłań po bardzo ciężkim przejściu kowida dziewiętnaście. Słynna, legendarna choroba poradziła sobie z organizmem rozpruwacza z Yorkshire. Peter był żonaty. Jego żoną była Sofia Szurma. Nie udało mi się dociec, jakiej narodowości była ta pani, ale nazwisko brzmi znajomo, prawda? W każdym bądź razie okazało się, że osoba ta również chorowała na schizofrenię. Nie mogli mieć dzieci z Peterem. Ona z kolei była typowym typem dominującym, biła go podobno, swojego męża, znęcała się nad nim. Nie wiadomo, czy z tego też powodu szukał od-, odwetu na innych kobietach, na prostytutkach. W każdym razie rozwiodła się z nim, kiedy był już osadzony, skazany na więzienie. Wyszła ponownie za mąż za jednego fryzjera. Rzucę okiem w notatki, pana Michaela Woodwarda. I wyobraźcie sobie, że ta pani żyje do dziś. W internecie informację, że w budynku tym pomieszkiwała grupa bezdomnych z Europy Wschodniej. Została usunięta przez policję. Ja już chyba nawet wiem, z jakiego kraju, a nawet z jakich rejonów owi bezdomni pochodzili.
I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. No, z mojej strony niesamowite przeżycie znaleźć się w tym miejscu. Bardzo silne wibracje takiego niepokoju można tam wyczuć. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że oglądacie Wilczy Szlak. Zachęcam do lajkowania, jeśli Wam się podoba, do pisania komentarzy, do polecania kanału znajomym. To mi bardzo pomoże, będę mógł wykonywać następne wyprawy, nie tylko górskie, nie tylko survivalowe, ale również takie urbexowe. Jeszcze raz Wam dziękuję, pozostańcie aktywni i do zobaczenia wkrótce na Wilczym Szlaku.